Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku, piątkowym odcinku Cities XL 2012. Dzisiaj zajmiemy się tą nieszczęsną, wolną przestrzenią za centrum miasta. To znaczy, szczerze mówiąc, to nadal jest centrum miasta, gdyż cały ten obszar jest w centrum tego naszego miasta i no cóż, <laughs> jest w centrum i jest obszarem takim centralnym. Wymyśliłem sobie coś takiego. Ogólnie pomyślałem nad tym, jakie to miasto mogłoby mieć historię. I wymyśliłem sobie, że to miejsce jest to stara część centrum miasta, wybudowana gdzieś dość dawniej. Są tutaj niższe budynki, starsze. Natomiast w tej części miasta pojawiają się bloki, już taki bardziej nowocześniejszy rozkład ulic i tym podobne. A więc tak, po pierwsze, mamy tutaj nieciekawą sytuację, gdyż znajduje się tutaj jeziorko i nie ma go jak wyrównać. Przynajmniej nie próbowałem i jakoś nie chcę. Niech ono tutaj będzie. Takie utrudnienie, ale przynajmniej urozmaici nam tutaj rozgrywkę i będę mógł co planować. I wydaje mi się, że mógłbym postawić tutaj jakiś mały wieżowiec koło tego jeziorka. Wybierzmy tylko jaki. Ogólnie tutaj w tym miejscu już powinny się zaczynać te małe wieżowce, gdyż tutaj w samym centrum znajdują się te o najwyższej wysokości, natomiast poza tym ścisłym centrum, czyli tym oto nieszczęsnym rondem, powinny się znajdować budynki mniejsze i niższe. Ops, dobra, poszukajmy czegoś odpowiedniego. Właśnie chcę troszeczkę uczynić taki kontrast pomiędzy tą częścią miasta a tą, aby ta była taka mniej zadbana, coś w tym stylu, gdyż tak naprawdę nieważne jak robicie, jak tworzycie miasto, ważne, żebyście to poczuli. Wiem, że to może jest troszeczkę nadwyrost powiedziany, jeżeli chodzi o grę, ale po prostu musicie wiedzieć, jak to ma wszystko wyglądać i nawet jeżeli nie chcecie, aby to wyglądało ładnie, to to jest w porządku. Po prostu jeżeli macie jakiś plan, jakąś wizję, jak to ma wyglądać, to ją wypełniajcie, tą wizję i tyle. Rozwiniecie się wtedy, kreatywności nabierzecie. Mi też tego potrzeba, a więc po prostu mam jakieś tam przeczucie, chcę coś zrobić, więc to robię. Właściwie to nie wiem, szczerze mówiąc, co tu wstawić. Mam dylemat.
O, to jest dobre w sumie. Pobrałem taką paczkę z budynkami z londyńskiego centrum i te budynki są naprawdę całkiem fajne. Jestem zadowolony z tego, że je znalazłem. Ale Boże, parę minut będę wybierał jeden wieżowiec, to jest troszeczkę przesada. Nawet jak na mnie. Come on. Dobra, wybierzemy cokolwiek najwyżej po odcinku mnie olśni i te wieżowce zastąpię. Będą one tutaj po dwóch stronach skrzyżowania. Aby było tak jakoś dziwnie symetrycznie. Okej, w tym miejscu zabudujemy jakimiś zwykłymi budynkami. Nawet nie będziemy wybierać, jak mają wyglądać. Najwyżej po prostu później, gdy będą wyjątkowo razić, to je troszeczkę pozmieniam, poburzę. Wiecie, o co chodzi. Po prostu nie chcę was zanudzać zbytnio. Gdyż jak widzę po komentarzach, to większość z was lubi, gdy właśnie tak projektuję wszystko z dokładnością, a druga część woli, gdy jednak troszeczkę przyspieszam i buduję pełnymi strefami. W wolnych miejscach, nie wiem, drzewa wydaje mi się. Ten rejon nie będzie miał tak dużo placy i tego typu reprezentacyjnych miejsc, a więc drzewa powinny być w tym miejscu najlepsze. Właśnie chcę, żeby tutaj troszeczkę był taki nieporządek i nieład, jak już wam mówiłem. Okej, i teraz tak. Po tej stronie mogą być jakieś... Ogólnie będę miał taki wielki kryzys, gdy zabuduję to wszystko biurami. Będę natychmiastowo potrzebował bardzo dużej liczby ludności, a więc dzięki temu też będę miał tematy na kolejne odcinki. Na tej ulicy postawię nawet teraz jeden typ budynku, po prostu chodzi mi o wielkość samą działki. Bo Jezus Maria, jak ta gra laguje już na tym poziomie ludności, to jest masakra. SimCity w porównaniu do Cities, a wyobraźcie sobie, że <laughs> SimCity wychodzi dopiero w marcu 2013 roku, a ta gra wyszła, słuchajcie, w 2011, z tego, jeżeli się nie mylę. Więc to jest masakra z tą optymalizacją, szczerze mówiąc. <laughs> Może jeszcze ja daję radę, znaczy mój komputer, ale na innych komputerach no to naprawdę jest masakra. I wiem, co mówię, gdyż grałem na dość słabym laptopie, ale który jednak uciągał podobne gry. I już na poziomie <laughs> 50 tysięcy mieszkańców miałem tak nieziemskie lagi, że tę grę zostawiłem. I weź tutaj teraz dobij do miliona mieszkańców. Okej, zrobimy teraz sobie migiem strefy w tym miejscu. Będzie coś średnie zagęszczenie zabudowy biurowej. Okej, fajnie. Teraz tylko trzeba zrobić coś takiego, gdyż tutaj tego wjazdu być nie może, gdyż bardzo ta część ulicy się zakorkuje. Zrobimy tak i będzie w porządku. Drzewka są. Wszystko jest ładnie, pięknie. I tak samo zrobimy w tym miejscu. Okej. Jest spoko. A więc jak już widzicie, ktoś z Was wpisał w komentarzach <laughs> właśnie, że jest tu niezła łąka, ale już powoli to się zmienia. Zobaczymy teraz, jak to z panoramy zaczyna wyglądać. No, ale wydaje mi się, że nawet gdy tutaj się to wybuduje, to będzie całkiem, całkiem fajnie. W ogóle podoba mi się ten kształt, który tutaj uzyskałem. Takie, <laughs> o, to wygląda jak oko, szczerze mówiąc. Trochę. Nie no, spoko. Okej, nie opierdzielamy się i wybudujemy jeszcze tutaj biura w tym miejscu. Może teraz najniższej gęstości, gdyż nie chcę przesadzić po prostu. Dobra. Muszę uważać na te skrzyżowania, aby niechcący nie zakorkować tych ulic tutaj. Chociaż i tak będą niezłe korki, ale mam nadzieję, że gdy to miejsce będą przecinały po bokach, mijały po bokach dwie duże autostrady, to te korki jednak nie będą takie masakryczne. A nawet jakby, no to już w końcu niebawem <laughs> kończymy ten let's play, więc teraz bardziej chcę się skupić, aby w ogóle to miasto dokończyć, aby to nie wyszło tak słabo, że rozpocząłem, znaczy dokończyć. Trudno jest w ogóle takie miasto dokończyć, ale wiecie, o co chodzi, żeby po prostu jako tako wyglądało. Dobra, tą drogę trzeba zrobić tutaj, gdyż te mniejsze będą takimi drogami bocznymi, dojazdowymi. Okej. Już pojawiają się komunikaty, aby budować więcej domów. No ale okej.
I w ogóle, i teraz będzie problem z dobraniem takiej samej tekstury placu. Zawsze tego nie lubię. Na przykład, gdy rozstawia się strefę high-tech, to nie jest ten sam kolor, kurde. Może nawet tego nie widzicie, ale jest o odcień inny, a mnie to strasznie denerwuje. No Jezu, co to w ogóle bez sens. Bez sens. Dobra. Nie będziemy się bez sensu wkurzać. Szczególnie początkowo tą grę robiło bardzo fajne studio, bodajże francuskie, ale ono zbankrutowało, gdyż wielki kryzys i tego typu rzeczy. Przejęło je jakaś tam firma, która w ogóle nie grzebie w kodzie tej gry, nic innego nie ulepsza. Ten pierwotny deweloper tej gry, pierwotny producent miał bardzo fajne plany. Dodać metro naziemne, tego typu rzeczy. Teraz oczywiście naprawiają to częściowo mody, ale tak czy inaczej gra ma bardzo duży potencjał, który nie jest w pełni wykorzystany. I tak naprawdę wydaje mi się, że mogłaby śmiało zastąpić SimCity w ogóle. No ale niestety tak się to ułożyło, że chyba nigdy już nie będzie miała szans. O, no więc okej. Jak widzicie, już całkiem duża część jest tutaj zabudowana. Mam pewien pomysł, aby na całym pasie tutaj wzdłuż rzeki zrobić te bloki. Co prawda nieźle oszpecimy tym teren, ale przynajmniej dodamy temu miejscu takiego pazura i czegoś ciekawego. Dobra, przyspieszymy czas i zobaczymy, jak się to pobuduje. Chociaż wiecie co, nie <laughs> będę patrzył bez sensu, jak się to buduje. Rozplanujemy w tym czasie ulicę, gdyż tutaj też musimy troszeczkę poplanować. I pozwolicie, że tego miejsca póki co nie będę zabudowywał, gdyż nie mam pojęcia jeszcze. O kurczę, to skrzyżowanie będzie zbyt duże. A się korki zrobią tutaj nieciekawe. Zrobimy coś takiego. Chociaż nie. Bez przesady, tu są 4 ulice, to będzie 5. No, jakaś nierówność tutaj jest w tym miejscu. Dobra, wyrównamy, aby nie było brzydko. Albo nawet wystarczy po prostu tutaj jakąś dekorację.
posadzić i to się wszystko wyrówna. To jest właśnie też fajne. Pewnie jakiś bug, ale co tam. Teraz powinno być wszystko równe i okej. Boże, jakie to miasto się zrobiło wielgaśne. Dużo tych budynków się porobiło wysokich bardzo. Okej. W tym miejscu zrobimy coś takiego i okej, będzie spokój. Co prawda ten rozkład jest dość dziwnie <laughs> rozplanowany, no ale okej. Co tam, to tylko gra. Tutaj też wszystko jest gotowe. W tym miejscu jakieś wyższe budynki będą. Okej, w sumie jest całkiem dobrze. O, i jeszcze co? Tutaj jeszcze zrobimy taką mniejszą ulicę, która połączy się. Usuniemy tą przyszłą linię tramwajową, bo właśnie chcę, aby z drugiego brzegu rzeki, zaraz wam powiem, tylko dociągnę tą nieszczęsną drogę. Chcę, aby była w miarę prosta. Okej, bo z drugiej części rzeki będą dojeżdżały tramwaje. Gdzie ja usunąłem ten most? A tutaj jest właśnie. Rozplanowałem już tutaj linię torów na całym tym obszarze. I już niedługo opuszczę tutaj tramwaje, gdy cały ten rozkład ulic na obszarze centrum ogarnę. No i jakaś tam komunikacja miejska znów zacznie się tworzyć. Dzięki temu zmniejszy się korki i autostrady nie będą aż tak przeładowane. W sumie nie są aż tak przeładowane, ale mimo wszystko w tej grze te korki będą występowały zawsze. I trzeba się postarać, aby ich było jak najmniej. Muszę też jeszcze porozmieszczać te hotele, gdyż pewnego razu miałem w mieście kryzys hotelarski. Po prostu wszystkie możliwe hotele, które miałem dostępne, umieściłem przy tych dwóch ulicach. Teraz będę musiał to pozmieniać. Nawet fajny mi park tutaj wyszedł, ale będę musiał go jeszcze troszeczkę dopracować. Okej, co prawda dużo się, szczerze mówiąc, tutaj nie buduje. Sprawdźmy, jakie jest zapotrzebowanie na mieszkańców. Za dużo skilled workers, executives tak w sam raz, za mało elit. To oznacza, że czas troszeczkę dodać burżujów do naszego miasta. Zrobimy zwykłą strefę o, w tym miejscu. I powinno to jak na razie wystarczyć, aby zaspokoić popyt na nich.
No come on. Tutaj ta ulica w środku powinna być mniejsza, bo to jest bez sensu. Okej. Ale szczerze mówiąc już po tej becie <laughs> SimCity już taki mam wstręt do tej gry. Znaczy, żebyście nie zrozumieli tego źle, bo ja <laughs> też ją lubię, ale <laughs> po prostu tak bym już jeszcze chciał pograć w SimCity, <laughs> że gdy włączam tą grę, to cały czas o tym cholernym SimCity myślę. Ale jednak też jestem troszeczkę zdeterminowany do tego, aby to moje miasto ukończyć, bo szczerze mówiąc bardzo je polubiłem. Okej, więc tutaj jest już w miarę rozplanowane wszystko w centrum. Robię to strasznie długo, ślimaczę się, wiem. No ale już cóż, takie moje przyzwyczajenie, taki mój sposób prowadzenia tych odcinków. I wiecie co? I wydaje mi się, że w następnym odcinku zajmiemy się zagospodarowaniem tego oto miejsca. Będzie to dzielnica mieszkalna. W tej części będą wysokościowce i na ten moment skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Pa.